Woda odgrywa w naturze fundamentalną rolę. Są takie miejsca, w których jej wpływ na przyrodę, historię i kulturę jest niemal dostrzegalny gołym okiem. Ślady takiego oddziaływania możemy zobaczyć w okolicach Łagowa i w tutejszych rezerwatach przyrody, znajdujących się na terenie Nadleśnictwa Świebodzin. Łagowskie rezerwaty przyrody. Łagów to malownicza miejscowość położona w województwie lubuskim między dwoma jeziorami, Łagowskim i Trześniowskim. To właśnie nad zachodnim brzegiem tego drugiego akwenu położony jest rezerwat przyrody nad Jeziorem Trześniowskim. Strome zbocza, porośnięte 160-letnimi bukami, były chronione już przed wojną, a po wojnie ponownie objęte ochroną w 1966 roku. Spacerując ścieżką brzegiem jeziora, możemy podziwiać okazałe buki i dęby rosnące w jarach i wąwozach. Malownicze ukształtowanie terenu jest efektem działalności lądolodu z czasów ostatniego zlodowacenia. Różnica wysokości między najwyższym wzniesieniem rezerwatu a lustrem wody wynosi aż 45 metrów. Przyroda rezerwatu zyskała aż potrójną ochronę, gdyż teren ten znajduje się również w granicach Łagowsko-Sulęcińskiego Parku Krajobrazowego oraz siedliskowego obszaru Natura 2000 Buczyny Łagowsko-Sulęcińskie. Ten fragment naturalnego lasu bukowego stanowi część dużego kompleksu nazywanego Łagowską Wyspą Buczyny. W województwie lubuskim niewiele jest obszarów, na których buki tworzą zwarte areały o tak dużych powierzchniach, stanowiąc liściaste wyspy otoczone morzem sosnowych borów.
Lite buczyny dopuszczają małą ilość światła do dna lasu, a dodatkowo długo rozkładająca się ściółka spowalnia rozwój roślin runa. Jednak wiosną, zanim buki wypuszczą liście, pod koronami drzew zobaczymy białe kobierce zawilców gajowych. Nieco później pojawiają się fiołki leśne, szczawiki zajęcze i marzanki wonne o intensywnym zapachu przypominającym woń siana. Za te wrażenia zapachowe odpowiada zawarta w nich kumaryna. Substancja ta czyni marzanki roślinami leczniczymi. Pojawiają się też pastorały, czyli młode liście paproci leśnych, orlicy pospolitej, nerecznicy samczej, wietlicy samiczej, a także paprotki zwyczajnej. Czas kwitnienia kolejnych roślin runa dodaje niewątpliwego uroku okolicy, a w ciszy bukowego lasu możemy po prostu zatopić się w przyrodzie i odbierać ją wszystkimi zmysłami. Fauna buczyn również jest specyficzna. Występują tu na przykład gatunki ptaków charakterystyczne tylko dla tego typu lasów, jak gołąb siniak i muchołówka mała. Siniak, jako jedyny z krajowych gołębi, gniazduje w dużych dziuplach, najczęściej wykutych wcześniej przez dzięcioła czarnego, największego z europejskich dzięciołów. W dziuplach w pobliżu jeziora gniazduje też gągoł, rzadka kaczka o ciekawej biologii. Buczyny nad Jeziorem Trześniowskim skrywają jeszcze inne tajemnice. Na wzniesieniu nazwanym Sokolą Górą archeolodzy odkryli ślady osady ludności kultury łużyckiej z epoki brązu sprzed około 3000 lat. Wybór tego miejsca nie był przypadkowy. Zdeterminowały go walory obronne na przesmyku między jeziorami. W średniowieczu istniał tu również gród obronny. Wędrując ścieżką przyrodniczo-historyczną, dotrzemy do pozostałości wałów i fosy. Od południa z rezerwatem sąsiaduje dawny cmentarz ewangelicki. Najstarsze groby pochodzą z XVIII wieku, a w starej lipie rosnącej pośrodku niekiedy słychać nocą pohukiwania puszczyka.
Jezioro Trześniowskie, od którego wziął nazwę rezerwat, znane również jako Ciecz, to akwen, który także zasługuje na uwagę. To rynnowe jezioro powstało w wyniku działalności rzek płynących pod lądolodem. Ma ono blisko 60 metrów głębokości i pod tym względem zajmuje pierwsze miejsce w województwie lubuskim i 10. pozycję w Polsce. Jezioro jest również siedliskiem przyrodniczym chronionym w ramach obszaru Natura 2000, a jego przejrzyste wody przyciągają amatorów nurkowania. O czystości jeziora świadczą rzadkie ryby, sieja i sielawa oraz niezwykłe glony ramienice. W pobliżu znajduje się okazały zamek wzniesiony po 1350 roku przez zakon Joannitów. Na lokalizację warowni wybrano wąski przesmyk między jeziorami, chroniony dodatkowo murami i dwiema bramami. Takie umiejscowienie warowni miało strategiczny charakter. Z zamkowej wieży do dzisiaj rozpościera się rozległy widok na okolice. W niewielkim parku otaczającym zamek rosną okazałe drzewa. Najciekawsze z nich to buk pospolity odmiany purpurowej z rozłożystymi konarami zwisającymi nisko nad ziemią oraz potężny dąb szypułkowy, chroniony jako pomnik przyrody. Tuż obok, na terenie dzisiejszego rezerwatu, istniał niegdyś zwierzyniec, założony około 1730 roku przez ówczesnego komandora Joannitów, Chrystiana Hohenzollerna. Wyruszając spod zamku drogą w kierunku Puźrzadła, po około 2 kilometrach dotrzemy do kolejnego rezerwatu, w którym woda jest na wagę złota. To Pawski Ług. Torfowiskowy obszar objęty ochroną w 1970 roku, a chroniony na mniejszej powierzchni już przed wojną. Na obszarze blisko 35 hektarów występują tu dwa płaty torfowiska. Są one pozostałością dawnego zbiornika wodnego, który powstał w wyniku powolnego wytapiania bryły lodu i odkładania torfów mszystych.
Torf jest skałą osadową powstałą ze szczątków roślin, które nie ulegają rozkładowi, ponieważ stale znajdują się pod wodą. Akumulacja torfu wynosząca około 1 mm rocznie może trwać wiele tysięcy lat. Dzięki temu torfowiska stają się przyrodniczym archiwum, a zawarte w nich pyłki i szczątki roślin pozwalają wyciągać wnioski dotyczące m.in. użytkowania terenu i zmian klimatu zachodzących na przestrzeni lat. W rezerwacie PawskiŁug interdyscyplinarna grupa naukowców przeanalizowała skład pyłku roślin w rdzeniu pobranym z torfowiska, dzięki czemu udało się zrekonstruować zmiany środowiska okolic Łagowa w ciągu ostatnich 1500 lat. Do czasu przybycia zakonu Joannitów alkaliczne wówczas torfowisko otaczały mieszane lasy z udziałem dębu, brzozy i sosny, w których miały miejsce regularne pożary. Wraz z przybyciem zakonników w 1350 roku zaszły gwałtowne zmiany środowiska. Nastąpiły szybkie wylesienia, widoczne w postaci spadku udziału pyłków drzew liściastych oraz pojawił się wzrost powierzchni pastwisk i upraw zbóż. W wyniku tych zmian teren znajdujący się na granicach dzisiejszego rezerwatu przeszedł ze stanu mokrego, zasadowego torfowiska w kwaśne, bardziej suche torfowisko zdominowane przez torfowce. Torfowiska pełnią szereg ważnych funkcji w środowisku. Przede wszystkim magazynują dwutlenek węgla, zatrzymują wodę, a w czasie suszy zasilają nią tereny położone w ich sąsiedztwie. Wychładzają także obszary znajdujące się wokół. Kluczowy dla zachowania funkcji torfowisk jest w miarę stabilny poziom wody. Gdy są one zbyt suche lub zalane, ulegają degradacji. Problemem jest także wkraczanie na obszar torfowisk gatunków roślin drzewiastych, jak na przykład brzozy omszonej. Wówczas torfowiska potrzebują pomocy człowieka.
Nadzór nad lubuskimi rezerwatami przyrody i obszarami Natura 2000 sprawuje Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska w Gorzowie Wielkopolskim. W 2019 roku w ramach projektu pod nazwą Ochrona siedlisk i gatunków terenów nieleśnych zależnych od wód, współfinansowanego ze środków europejskich, przeprowadzono tutaj zabiegi ochronne. Z powierzchni około 2 hektarów usunięto większość drzew i krzewów, co pozwoliło odsłonić cenne torfowisko o strukturze kępkowo-dolinkowej. Kępki budowane są przez wełniankę pochwowatą, a dolinki pomiędzy nimi wypełnia torfowiec odgięty. Dzięki przeprowadzonym zabiegom poprawiła się struktura oraz funkcje siedliska. Wiosną Pawski Ług przybiera barwną szatę. Na miękkim kobiercu mchów torfowców kwitnie różowo żurawina błotna, kołyszą się na wietrze puszyste wełnianki pochwowate i wąskolistne. Na nagim torfie błyszczą czerwone rozetki owadożernej rosiczki okrągłolistnej. Wabi ona swoje ofiary kroplami lepkiej cieczy, a następnie zamyka w pułapce, gdzie ciało owada się rozpuszcza i dostarcza jej związków azotu, których brakuje w torfowym podłożu. Skraje mokradeł otoczone są pierścieniem rzadkiej czermieni błotnej. Gdzieniegdzie kwitnące na biało krzewy bagna zwyczajnego wydzielają mocną, odurzającą woń. Licznym gatunkom torfowców oraz bagiennych roślin można się przyjrzeć, wędrując drewnianym pomostem w głąb torfowiska. W północnej części rezerwatu znajduje się niezwykle cenne przyrodniczo jeziorko dystroficzne, mające kwaśny odczyn i brunatne zabarwienie. Torfowce tworzą tu pływającą matę nazywaną płem, na której rośnie rzadka turzyca bagienna, rosiczki i bobrek trójlistkowy. Latem tafla wody zakwita białymi kwiatami grzybieni. Na terenie rezerwatu zaobserwowano również ślady wilków, które urządziły sobie tutaj stołówkę. Wilki wbrew pozorom to zwierzęta płochliwe i unikają człowieka. Na terenie rezerwatu mają zapewniony spokój i czują się bezpiecznie.
Przy północnym krańcu Jeziora Trześniowskiego znajduje się trzeci, największy rezerwat – Buczyna Łagowska, o powierzchni ponad 100 hektarów. Jest to swoisty łącznik pomiędzy pomorskimi buczynami pod Szczecinem a buczynami sudeckimi, których przyczółek znajduje się w Buczynie Szprotawskiej. Zwrócono na nie uwagę już na początku XX wieku, kiedy urzekały swoim monumentalnym pięknem przybywających tutaj wczasowiczów i badaczy. W rezerwacie występują dwa typy lasu bukowego, nazywane zespołami leśnymi. To kwaśna i żyzna buczyna niżowa. Różnią się między sobą składem roślin runa i glebami, na jakich rosną. Wśród nielicznych roślin runa gatunkami wyróżniającymi się są kosmatka owłosiona i turzyca pigułkowata. Występują też gatunki borowe, siódmaczek leśny i borówka czernica. Z kolei zespół żyznej buczyny niżowej w łagowskich lasach jest fitocenozą najcenniejszą. W runie pojawia się marzanka wonna, gajowiec żółty, przetacznik górski i rzadka trawa perłówka jednokwiatowa. Tutejszy kompleks bukowych lasów jest miejscem gniazdowania największego w Polsce ptaka szponiastego, jakim jest bielik. Od wielu lat para bielików wyprowadza lęgi na rozłożystym buku, co jest dość nietypowe dla terenu województwa lubuskiego, gdyż ptaki te budują gniazda głównie na sosnach. Ciekawe jest również duże zróżnicowanie porostów nadrzewnych. Badacze wymieniają ponad 120 gatunków związanych głównie ze starymi lasami bukowymi. Zadziwia też wielość gatunków grzybów z piękną kremową soplówką na czele. W niewielkiej odległości od rezerwatu, na jednym z morenowych wyniesień, znajduje się najwyższe wzniesienie Pojezierza Lubuskiego, Góra Bukowiec, dokąd prowadzi oznakowana ścieżka. W bliskim sąsiedztwie rezerwatu znajduje się jedyne w województwie lubuskim stanowisko bardzo rzadkiego mchu, widłozębu zielonego, chronionego w ramach programu Natura 2000. Co ciekawe, zostało ono odnalezione po 100 latach na podstawie przedwojennych publikacji.
Niezwykła przyroda łagowskich rezerwatów mogłaby stać się tłem niejednego filmu. Kinematografia już dawno dostrzegła potencjał Łagowa, a dowodem jest organizowane tu od 1969 roku Lubuskie Lato Filmowe. Przy ośrodku wypoczynkowym Lasów Państwowych Leśnik rosną dwa monumentalne pomniki przyrody. Jednym z nich jest górująca nad ośrodkiem kilkusetletnia lipa drobnolistna o rozłożystych konarach. Natomiast nad brzegiem jeziora Łagowskiego rośnie egzotyczny tulipanowiec amerykański o kwiatach przypominających zielono-żółte tulipany. Łagów zachwyca turystów bogactwem przyrodniczym, historycznym i kulturowym o każdej porze roku. Mieniące się w wodach łagowskich jezior krajobrazy sprawiają, że możemy podwójnie cieszyć się pięknem tutejszej przyrody. Perła ziemi lubuskiej i malownicze rezerwaty przyrody wciąż czekają na odkrycie. Przekonajcie się o tym sami.